Ja też zacznę od słowa dziękuję. Pan prezydent się domyśla, że dla każdego premiera rządu i powołanie, ale też odwołanie ministrów z tego jego rządu to są bardzo poważne chwile i one skłaniają nas wszystkich do refleksji. Po pierwsze, dziękuję panu ministrowi Wieczorkowi. Podjął się zadania bardzo trudnego. Nie dziś, tu może nie jest miejsce i, i, i nie ten czas i dzisiaj nie chcę o tym mówić, ale y, warto jednak uświadomić sobie, jak ciężkiego zadania się podjął, biorąc pod uwagę i częściowo stan nauki, ale przede wszystkim y, zło, które było tak ewidentne w tych relacjach pomiędzy państwem, publicznymi pieniędzmi i y, szeroko pojętą polską nauką. Czyszczenie tej sytuacji wymagało zarówno wielkiej determinacji, jak i delikatności. I trochę przypominało jednak y, pracę na polu minowym. I dlatego z całego serca dziękuję i, i wyrażam uznanie. Tak jak pan prezydent już zauważył, były chwile lepsze, gorsze, ale spodziewaliśmy się tego. Nie ma co współczuć odchodzącym ministrom, bo tak się umawialiśmy. Każdy ma do wykonania jakąś robotę. To jest praca czasami niewdzięczna i ona tak czy inaczej, prędzej czy później kończy się odejściem. Tak samo nie ma czego zazdrościć tym ministrom, którzy przychodzą na urząd, bo podejmują się równie trudnego zadania i nie przychodzą ani dla chwały, ani dla wdzięczności. O nią bardzo trudno w dzisiejszej polityce, tylko dla y, wykonania bardzo konkretnego i poważnego zadania. Pan prezydent na to już zwracał uwagę. Jesteśmy w, w czasach, gdzie nauka odgrywa rolę, absolutnie to jest bezprecedensowe w porównaniu do przeszłości. Nieprzypadkowo dzisiaj jest także wicepremier, minister obrony narodowej, minister spraw wewnętrznych administracji, minister aktywów państwowych, bo dzisiaj zarówno bezpieczeństwo zewnętrzne, bezpieczeństwo wewnętrzne, jak i przyszłość polskiej gospodarki, w ogóle gospodarki na świecie, jest bezpośrednio związana z badaniami naukowymi i z nauką. Nigdy tego związku, ten, ten związek nie był tak silny, tak jednoznaczny i tak wpływający na powodzenie lub niepowodzenie całych państw, całych narodów. Wojna rosyjsko-ukraińska jak w soczewce pokazuje, kto dzisiaj zyskuje przewagi, zarówno w konkurencji gospodarczej, jak i w tak dramatycznych chwilach, jakim jest, jak, jak, jaką jest na przykład agresja Rosji na Ukrainę. Kto ma przewagę naukową, będzie bezpieczny w przyszłości. Kto na tym polu przegrywa, może przegrać na każdym innym polu. Dosłownie w ostatnich dniach miałem okazję rozmawiać o, właśnie o tym, w jaki sposób przełożyć osiągnięcia naukowe bezpośrednio na pole walki, ale też bez, bezpośrednio w konkurencji gospodarczej.
Będę dzisiaj rozmawiał o tym z premierem Wielkiej Brytanii. Rozmawiałem o tym wczoraj z prezydentem Ukrainy. I to właśnie w tych godzinach być może rozstrzygają się losy wojny w Ukrainie, bo właśnie rozmawialiśmy o możliwości zastosowania najnowszych osiągnięć naukowych na froncie. I będę o tym dzisiaj także z premierem Wielkiej Brytanii rozmawiał, bo on w tej sprawie był także w Kijowie. To pokazuje, nie, nie ograniczamy się przecież do tego. Nauka to jest nie, nieporównywalnie szersza przestrzeń życia społecznego, publicznego niż kwestia obronności i bezpieczeństwa, ale ta sytuacja pokazuje, jak bardzo zależymy dzisiaj od nauki i o efektywności badań naukowych, wdrażania tych badań, finansowania takich badań. Także zadania przed nowym panem ministrem są naprawdę wyjątkowe i będą wymagały i odwagi, ale mam nadzieję także delikatności i zrozumienia potrzeb środowiska, to nad czym pracował tak konsekwentnie pan minister Wieczorek. Tak, każdy z nas marzy o Noblu dla polskiego naukowca. Jesteśmy bliżej tego, niż mogłoby się niektórym wydawać. Będę chciał także przy pomocy pana ministra roztoczyć szczególną pieczę nad grupą młodych, niezwykle obiecujących naukowców i równocześnie przedsiębiorców. Ich osiągnięcia są naprawdę doceniane i w Polsce, i na świecie. I potrafili już zbudować naprawdę piękne przedsięwzięcia i gospodarcze, i naukowe w oparciu o, o własną wiedzę. Tych talentów już właściwie nie trzeba szukać, tylko trzeba będzie przekierować tę pomoc państwa. Nie będziemy tu oszczędzać i, i będziemy korzystać także ze środków, które są przeznaczone na polskie bezpieczeństwo. Jestem szczęśliwy, że mogę to powiedzieć w obecności pana prezydenta. Nie trzeba szukać tych talentów, one są. One osiąg- ci ludzie osiągają sukcesy. I bardzo byśmy chcieli, żeby osiągali te sukcesy w stu procentach tu, żeby nie musieli wyjeżdżać, żeby swój sukces intelektualny przekuć na przykład sukces biznesowy. To także będzie zadanie dla nowego pana ministra. Dziękuję jeszcze raz za służbę, drogi panie ministrze. Gratuluję odwagi następcy. Dziękuję panie prezydencie.